Elo, cześć, cześć widzowie, witam serdecznie. Mamy dzisiaj sobie sklepik z szesnastego lipca i słuchajcie, kodzik w sklepie zakrzak oczywiście, jak chcecie mnie wesprzeć. I nareszcie skin, e, który naprawdę był w plikach chyba z pół roku od czasu, kiedy do Fortnite'a zawitał lepki lasek, e, na którym było Taco Time. Nie wiem, czy pamiętacie, ale chyba co minutę na lepkim lasku było takie coś, że tańczyliśmy takie tu, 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 tu. I tak rzucaliśmy takimi taco i wtedy też w plikach był ten skin. No i on nie wchodził, nie wchodził do gry, aż w końcu dodali skina Lada, czyli babeczka z głową taco za osiemset fałdolców. Tani, fajny, bekowy skinek. Powiem wam, że na, na top model, tak szczerze mówiąc, mega dużo fajnych połączeń może być. Eee, na przykład kilof z nowego tego starter packa, ten żółty. No ogólnie, zobaczmy, no tutaj, tutaj ma takiego tacosa na sobie, e, napis tacos i zobaczmy, co ma w tej głowie. No ja tu widzę mięso pocięte w kostki, serek, e, nie wiem, to jest chyba jalapeno, e, frytki, kawałki jakiegoś pomidora. No kurczę, powiem wam, fajnie i smacznie to wygląda, więc ja bym kupował. E, tylko te oczy takie dziwne, wiecie, <laughs> tak mi tu nie pasują, ale, ale skinek ogólnie jest mega, mega sztosem, bo jest tani, a jest też ładny, więc co tu dużo mówić, no ja polecam go kupować oczywiście. E, zobaczmy dalej, co mamy w sklepie. Mamy zielona zabawka, która może się zamienić w czerwony plastik oraz szarą zabawkę, e, a to wszystko tylko za czterysta V-Bucksów. Mm, taniusie, fajne, e, i można sobie dopasować do koloru skina. I mamy też plastikową poborową, czyli e, żołnierzyki, które kiedyś były tak rozwalone, że one nie miały na sobie tych plam takich e, brudnych, tylko one były dosłownie w kolorze trawy Fortnite'a i czasem nawet jak ten gość przebiegał przed tobą, to tego nie widziałeś, a jak wszedł do krzaka, tego malutkiego krzaka dodam, nie tych wielkich krzaków, tylko jak jeszcze była stara mapa i te małe krzaki, to dosłownie ludzie wyskakiwali z małych krzaków znikąd. Miałeś wrażenie, że tam nikogo nie ma, a tu nagle dostawałeś pompę za sto osiemdziesiąt i tyle. Taka historia z tymi skinami. E, mamy też plastikowego piechura, zielony styl, szary styl, no i również czerwony styl. Taki sam jak w przypadku tej babeczki. No i taka ciekawostka, oni mają takie płaskie nogi, płaskie te na nogach jak prawdziwe takie żołnierzyki. Może w dzieciństwie się ktoś z was bawił, jak miał, nie wiem, pięć latek. Ja na przykład się bawiłem takimi, takie żołnierzyki właśnie były zielone, ee, które po prostu sobie stały i miały takie karabiny w rękach.
To były czasy, co? E, dalej, miedziana osa. E, no, fajny skinek za tysiąc pięćset. Znaczy fajny. Szczerze, cuks lepszy, który zaraz tu będzie. Taka piącha. Taki ma dźwięk. Myk, myk. Mm, żądło. Taka skóreczka do broni. No, jest całkiem ciekawa, nie powiem, że nie. E, no i co? No i cuksik, czyli jakiś, nie wiem, sześć miesięcy temu, pięć może, mój ulubiony skin. Cały czas nim grałem. E, ogólnie to jest naprawdę ładny skinek, nie? Nie ma co mówić. I w ogóle wygrałem go w turnieju. Jeden na jeden u youtubera pewnego, więc no, nawet go za darmo dostałem, więc <laughs> tym bardziej lepszy, fajniejszy. Dalej, specjalistka survivalu, e, tysiąc dwieście. Ulubiony skin Rafy, turniejowy. Turniejowy i nie tylko w sumie. E, ja też go bardzo lubię i w sumie jest totalnym kozakiem. Polecam go kupo-, go kupować. E, słoneczko za dwieście, polecam, fajny plecaczek minimalistyczny. Szał tańca, taki szał tańca, takie okrążenie. Bioderka w ruch, <laughs> też kozak. E, dalej, poranna kawa. No super energiczny taniec, taki wiecie, fajniusi. Powtórka. O Jezu, jaki... O, dostałem gifta na sklepie. E... Szał tańca. Dziękuję bardzo serdecznie. Wyposażam od razu M D J. Pozdrawiam M D J oczywiście w komentarzu. Możemy serduszko zostawić. E, I dalej przechodźmy. Powtórka. No taki skle-, skinek, wiecie, taki, taki, taki o, taki no... Chyba wolałbym cuksa kupić jednak. Albo szał tańca, który jest zresztą bardzo fajny. E, i go bardzo też polecam, jak to przed chwilą mówiłem. E, Safari, no, czyli babeczka, która była już dwa dni temu. E, i Rabuś z nowym stylem, taki o. No i to tyle w tym sklepiku chyba. Oczywiście te trzy pakiety. E, no i widzowie, tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i życzę wam już miłego dnia i co? Widzimy się prawdopodobnie jutro o piętnastej na odcinku, bo będzie zmiana sklepu, więc, e, więc co? Tyle. Dzięki wam za oglądanie i siema elo. Cześć, cześć.